Antoni Chmielewski nie tuż, nie bezpośrednio po gali w Legionowie, ale krótki odstęp czasu, także to spokojnie, jeszcze wszystkie emocje są świeże. Ja tylko, Antek, zacznę od tego, zapytam cię, pamiętam jak nagrywaliśmy jeszcze przed tą galą taki program, który się nazywa P L M M A, jak ja to widzę, to jest program z Orange Sport i tam zapytałem cię o Janusza Dylewskiego w tym programie i ty powiedziałeś, że no nie jest to, Janusz Dylewski akurat to nie jest chyba rywal, z którym ty byś się miał mierzyć, bo to nic by taka walka ci nie dała, a tymczasem w Legionowie Janusz Dylewski był twoim przeciwnikiem.
Tak, pamiętam, jak rozmawialiśmy na ten temat. Pamiętam też, jak powiedziałem, że tacy zawodnicy też muszą być, ponieważ różne rzeczy losowe się zdarzają. I tutaj bardzo duży ukłon do, dla Janusza i jako praktycznie jeden, jedyny był duży apel, że szukamy zawodnika za, na zastępstwo, jako jeden, jedyny się zgłosił. Także no, trzeba mieć jaja, żeby dzień przed walką wziąć walkę po prostu i próbować swoich sił. Także naprawdę zrobił mi ogromną przysługę, bo okres przygotowań był spory, nie próżnowałem, naprawdę do, do, dobrze przetrenowany okres. Oczywiście nie był to szczyt, jakby powiedzieć, mojej formy, ale dopiero ona jest budowana docelowo na trochę dłuższe, późniejsze starty. No i, no i biłem się u siebie praktycznie, no i dobrze byłoby zawalczyć, dobrze było się pokazać przed swoją publicznością, bardzo dużo znajomych było, kibicowali, także przyjechali specjalnie na moją walkę. Także no, Mirek tam zrobił cuda i no, udało się zawalczyć. No, przeciwnik jaki był, jaki był. Eee, no nie jest to, jakby powiedzieć, super, super, światowej i superklasy zawodnik, no ale jako jedyny podjął rękawice i to ogromny szacunek dla niego, że się zgodził na tą walkę.
Rozmawialiśmy o tym, że była to walka po pojedynku przegranym z Nikosem Sokolisem, a więc taki troszkę powrót. No właśnie, czy to jest, jak tak oceniasz? Oczywiście, no, abstrahując od tych wszystkich aspektów związanych z tym, że to była walka z rywalem, który przyjechał na ostatnią chwilę, który gdzieś tam był zła, trochę z łapanki gdzieś tam sprowadzony, no to tak naprawdę ta walka jakby tym prawdziwym powrotem chyba jeszcze takim do końca nie było. Ja tu nie, nie, ja tutaj jakby nie deprecjonuję Dylewskiego jako zawodnika czy nie zawodnika. Po prostu to chyba nie był taki prawdziwy powrót, no bo, no bo tak się wszystko złożyło, że trudno to nazwać sprawdzeniem cię, ciebie po walce z Sokolisem.
E, też tak myślę. No, chcieliśmy po prostu, żeby walka się odbyła, bo, bo był okres przygotowań, e, słabo byłoby nie zawalczyć, e, żeby dla kibiców, żeby było show, żeby po prostu był, żeby moje przygotowania nie poszły na marne, tylko dlatego ta walka się odbyła. Oczywiście nie był, nie był to sprawdzian żaden tak naprawdę, bo, no bo klasa zawodników jest, e, różnica między nami jest duża i można powiedzieć nawet, że ogromna.
No ale zrobiliśmy to dla kibiców, tak? Ja, ja, ja się też zastanawiałem, czy, bra, czy walczyć tą walkę, czy nie, ale no, no mówię, no tylu znajomych przyjeżdża, tylu, tylu mam kibiców, tylu ludzi czekało na tą walkę, także no, zrobiliśmy to dla kibiców, zawalczyłem dla show, a następny sprawdzian będzie już niebawem.
Troszeczkę na chwileczkę tylko odbiegnę od tego tematu samego pojedynku i o tych kolejnych twoich sprawdzianów sportowych. Mówiłeś, że tu było wielu znajomych, wielu przyjaciół, ale też gdzieś tam na trybunach znowu pojawiły się jakieś tam osoby, które były ci nieprzychylne. Czy ty jeszcze w ogóle na to zwracasz uwagę, kiedy walczysz? Czy to ma jakiś wpływ na ciebie, kiedy pojawiasz się w klatce?
Powiem szczerze, żadnego już nie ma to na mnie wpływu. Ja po prostu <laughs> nie wiem, może nie to, że się z tym pogodziłem, ale no jest to dla mnie tak jak, nie wiem, no, chleb powszedni jak bułka z masłem. No, po prostu coś, co, co się dzieje, tych ludzi się nie da zreformować, oni, oni żyją cały czas dwadzieścia lat temu wydarzeniami i no i dobrze, no tacy, jakby powiedzieć, też muszą być, też, jakby powiedzieć, jest miejsce dla każdego na tym świecie, także e, nie przeszkadza mi to w ogóle i, i także nie wiem, no tylko tyle, co robią, to, że psują obraz całej gali dla, e, dla pa, paru minut krzyczenia.
To zapytam teraz o tych znajomych, co oni po twojej walce mówili. Ci przyjaciele, którzy siedzieli na trybunach, jak komentowali to, co zobaczyli?
Znaczy ci, co się znali, to wiedzieli, jaki przebieg tej walki będzie, z góry wiedzieli, że to będzie łatwa walka. A ci, co się nie znali, to byli zachwyceni, że super show, że super wejście, że bardzo ładnie taktycznie poprowadziłem tą walkę, że nie zrobiłem, no, no ciężko było zrobić w niej błąd, ale no też, jakby powiedzieć, czułem swoją przewagę nad przeciwnikiem i też nie miałem to w głowie, żeby nie chciałem mu zrobić krzywdy. Chciałem to zrobić po prostu jak najbardziej humanitarnie. Także myślę, że, że nie zrobiłem mu wielkiej krzywdy i pokazałem po prostu, że sposobem, nie wykonując, jakby powiedzieć, wielkiego wysiłku też można wygrać.
Humanitarne podejście do rywala, to ciekawe. W każdym razie walka zakończona twoim zwycięstwem, tak już wspomnieliśmy, bardzo szybkim, tam pięćdziesiąt jeden sekund chyba to wszystko trwało, było duszenie za pleców i, i, tak, i tak się ta walka ostatecznie rozwiązała nam. Powiedz, mówisz o tym okresie przygotowań, o tym, że był długi, że do tej walki się szykowałeś. Co w takim razie dominowało w momencie, kiedy dowiedziałeś się, że zaplanowany przeciwnik, co by nie powiedzieć, no chyba jednak jakoś tam gdzieś trochę, nie wiem czy mocniejszy, no ale na pewno inny się nie pojawi. Złość, wściekłość, frustracja, chęć mordu, co takiego przede wszystkim dominowało w twojej postawie, jak się dowiedziałeś, że no jednak ten, kto miał przyjechać, nie przyjedzie?
Wszystkie te cechy, które przed chwilą wymieniłeś, przejawiały się przez moją osobę, przewijały się od góry do dołu. No najgorzej to ta bezsilność, prawda, że, że tyle było przygotowań, które naprawdę potoczyły się dobrze, bo bardzo ciężko było wrócić po dwóch miesięcy wakacji do regularnego, ciężkiego treningu i zbudowania formy. Na szczęście ta walka się odbyła i mówię, Mirek, no musimy jakoś, musimy coś wymyślić. No, ja wezmę walkę już z każdym, nawet z cięższym, z lżejszym, Z mistrzem świata, z mistrzem, nie wiem, klatki schodowej, z każdym, byle tylko, żeby zawalczyć i pokazać się przed swoją publicznością.
Tak też się stało. A potem, potem wróciłeś na trybuny oglądać walkę Nikosa Sokolisa z Marcinem Naruszczką. Jak oceniasz ten pojedynek? No bo wiadomo, Nikos Sokolis, tak jak już wspomnieliśmy, to twój pogromca z ostatniego twojego poprzedniego występu.
Tak, bardzo kibicowałem Marcinowi. Dużo tutaj było sparingów wspólnych i tak zwanego gameplanu układania walki pod Sokolisa. Marcin wykonał ten plan no, na piątkę z plusem. Bardzo taktycznie dobrze zawalczył, nie wdawał się z nim w żadne tam wymiany, żadne bitki. Szukał momentu na obalenie i na szczęście robił to w połowie, od połowy drugiej, od połowy każdej rundy, także mógł, jakby powiedzieć, trochę tą walkę dłużej przetrzymać sobie na ziemi. No, taktycznie piątka z plusem, także zasłużenie Marcin wygrał i gratuluję mu bardzo. Sokolis pokazał się tak, jak, tak, jak się miał pokazać, czyli miał mocną mieć stójkę, miał e, chcieć trafić Marcina, Marcin się nie dał. Taki był gameplan, tak żeśmy sparowali, tak żeśmy to trenowali i, i brawo dla Marcina, gratuluję.
Gratulujemy Marcinowi Naruszce w takim razie. To teraz pytanie takie, kiedy będziemy ewentualnie mieli okazję tobie gratulować po kolejnym zwycięstwie. Mówisz o tych bogatych planach, wcześniej też wspominałeś. Fen jakiś wchodził w grę, coś się wykrystalizowało. coś się wykrystalizowało. Jak to teraz wygląda? Jak ty byś sobie widział tą swoją najbliższą przyszłość?
W tej chwili lekkie tak zwane roztrenowanie, ale nie schodzę z treningu, w takim sensie, że troszkę luźniej trenować, ale nadal budować formę i szykuję się na, na, na galę noworoczną, bodajże dziewiątego września, dziewiątego stycznia będzie ta gala w Wyszkowie i tam jestem już yy, praktycznie za...
Czyli na P L M A w Wyszkowie, to będzie, czy na początku przyszłego roku zobaczymy cię na kolejnej gali P L M A. To już, jak rozumiem, jest zasadniczo pewne.
yy, no zasadniczo pewne, tak, już potwierdzone. Yy, I docelowo F E N w marcu na warszawskim Torwarze.
Czyli te plany, jakby, które wcześniej gdzieś tam były tylko w założeniach, już są, rozumiem, jak najbardziej, jak najbardziej stają się coraz bardziej pewne. Co z tym Fenem? Czy wiadomo, z kim ewentualnie tam miałbyś zawalczyć? Czy coś jakąś propozycję rywala? I z Wyszkowem zresztą też.
Oczywiście z Wyszkowem jeszcze nie ma rywala, ale z Fenem jest cały czas od jakiegoś czasu, bodajże od wakacji tego roku. Jest już tam napominane i lobbowane, żebym zawalczył z Marcinem Różańskim z Berserkerów ze Szczecina. I, i myślę, że fajnie byłoby taką dobrą walkę zrobić tutaj w Warszawie.
Czyli jednym słowem to też plan, który gdzieś był wcześniej, może być zrealizowany. Czyli Maciej Różański wchodzi w grę cały czas.
Oczywiście była propozycja z ich strony, ja na tą propozycję przystałem, tylko Oczywiście trzeba było to zrobić w odpowiednim miejscu i czasie, tak? I myślę, że Warszawa e, bodajże dziewiętnastego marca będzie chyba dobrym miejscem i czasem.
To na koniec jeszcze cię zapytam, nie, może nie będę pytał, bo jeszcze żebym nie wykrakał czegoś, ale wyobraźmy sobie, że masz rywala na Wyszków, rywal wypada w Wyszkowie, to co, znowu z Januszem Dylewskim chciałbyś walczyć?
No nie, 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 no już drugi raz z Januszem nie musimy pokazywać, kto jest lepszy. Myślę, że, no nie wiem, no <laughs> to był zawodnik no, z dnia na dzień brany, także jako jedyny on się zgodził i ciężko tutaj szukać zawodnika jakiegokolwiek, żeby w ciągu jednego dnia przyjechał klasowy światowy zawodnik. E, trzeba byłoby naprawdę mocno się postarać, a wiadomo, to ważenie było o godzinie osiemnastej i weź teraz tutaj za zawodnika na godzinę osiemnastą następnego dnia. No to graniczy z cudem, e, udało się.
Udało się, w takim razie cóż, czekam na twój kolejny występ, żeby nie było już takich pierepałek, nie było takich przygód, nie było takich przykrych historii. Antoni Chmielewski po walce na gali w Legionowie z Januszem Dylewskim. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.